Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. To jest już szósty vlog. No, szósty vlog z chemioterapii. Trochę tej drogi już za mną. Jak stąd wyjdę za kilka godzin, mam nadzieję, że jak najszybciej, to już będę na półmetku. I nie brzmi to dla mnie jakoś optymistycznie. Jak sobie myślę, że jestem dopiero w połowie, to... No cóż, nic nie zrobię, że tak powiem. Trzeba to przetrwać. Na szczęście dzisiaj już temperatura jest znacznie lepsza. Możecie mnie zobaczyć w odbiciu. No i tutaj jest oddział. Jest to stosunkowo nowy oddział w porównaniu do tych innych, które są tam. Jeszcze jest dosyć rano, ok, więc nic nie widać. I powiem wam, że ja codziennie ubieram się tak samo, jak gdzieś znajdę, znaczy nie codziennie, tylko na każdą chemię ubieram się tak samo. No jest pognieciony, ale jak znajdę gdzieś tam jakieś lustro, to wam pokażę. Mam po prostu taki mój strój na chemioterapię. Pewnie mi się świetnie będzie kojarzył w przyszłości. Bo to też jest dla mnie ciekawe. Jeszcze przed pierwszą chemioterapią czytałam, żeby jeść około leczenia jakieś rzeczy, których chciałoby się pozbyć ze swojego jadłospisu. Nie wiem, czy wam tego nie mówiłam. W sensie, na przykład stwierdzacie, że jecie za dużo batonów, więc po chemii jecie sobie te batony i potem macie do nich wstręt. Ja akurat nie mogę ich jeść, bo biorę sterydy, więc nie mogę jeść cukru. No ale mam wstręt do tostów, mam wstręt do twarogu i ojeju, mam taki bardzo mocny wstręt do, znaczy nie wiem czy wstręt, po prostu jeżeli czuję zapach jakichś kokosowych kosmetyków, o rany, aż na samą myśl mi jest niedobrze. Tak więc musiałam zmienić te <laughs> kosmetyki stanowczo, bo każdy prysznic to była masakra. Mam dużo komentarzy, na których jeszcze nie odpisałam i wiadomości, głównie na Instagramie, więc przynajmniej będę miała co robić podczas wlewu. Zawsze mogę sobie wybrać rękę, w którą mi się wbijają wenflonem. Nienawidzę tego, za każdym razem tak mocno tego nienawidzę. Więc dzisiaj jest to lewa ręka, bo staram się tak na zmianę. Więc będę w stanie coś pisać. Fajnie, prawda? Tak bardzo liczę, że to szybko zleci i zaraz będę mogła wyjść. No i jestem opuchnięta klasycznie, jak to ja, kiedy się nie wyśpię. Takie jest życie.
Przed pójściem spać tylko powiem, że no oczywiście jestem w domu i powiem Wam, że do 19 czułam się naprawdę nieźle. Po prostu byłam mega zmęczona, ale nic więcej i w miarę sobie normalnie żyłam. A po prostu teraz no, jest słabo. Jest mi niedobrze, wzięłam właśnie tabletki takie wieczorne i liczę, że one mi trochę pomogą. Ale już samo wzięcie ich było niezłym wyczynem. No i jest ciemno, ale już jest po zachodzie, a nie mam siły, żeby wstać i włączyć światło. Tak więc tylko na chwilę odzywam się. Oj, mam nadzieję, że jutro będzie już lepiej. Sama chemia przebiegła, bym powiedziała, no w miarę normalnie. Ani bez jakichś tam wzlotów, ale bez upadków też nie, więc no i tak jak mówiłam wcześniej, to jest połowa. I to jest dopiero połowa. I wiem, że no dosyć sporo osób mi pisze, że to szybko zleci. Tylko że mi wcale ten czas szybko nie leci. Dłuży mi się on jak cholera. No ale dobra. Też miałam wcześniej takie przemyślenia na początku chemii, bo z jednej strony chciałabym, żeby teraz to życie, wiecie, tak szybko leciało i żeby po prostu odhaczyć to całe leczenie i wrócić do żywych i w końcu się lepiej czuć, ale z drugiej strony moja córka jest w tak fajnym wieku i chciałabym korzystać z każdego dnia i każdego dnia obserwować, jak się rozwija i wiecie, skupiać się na takiej każdej chwili. No, trochę sprzeczność. No ale cóż. No bo nie chciałabym, żeby czas szybko leciał, ale z drugiej strony chciałabym, żeby szybko leciał. Super. Na szczęście nastał kolejny dzień, dużo lepszy dzień. I nawet w nocy przespałam 5 godzin. To całkiem dużo w porównaniu do wcześniejszych kilku nocy, więc nawet się cieszę. No i dzisiaj się czuję całkiem nieźle. Jak dla mnie takim wyznacznikiem tego, jak się czuję trochę, jest kawa, bo po pierwszych 4 chemiach chyba nie byłam w stanie pić kawy w jakiejkolwiek formie. Nawet takiej bardzo, bardzo Rozwodnionej, ale mlekiem? Rozmlecznionej. No nie wiem, po prostu nie byłam w stanie jej dotknąć nawet przez tydzień po chemii. Miałam taki bardzo duży wstręt do tego. A teraz, no właśnie jak naleję dużo mleka i dodam jeszcze bardzo dużo lodu, to nawet jestem w stanie to wypić. Także postęp. Nie wiem, z jakiego powodu siedzę w bluzie. Czy ja udaję, że jest jesień? No nie wiem. Za oknem jest jeszcze całkiem ciepło. Cieszę się, że teraz ta chemia od 5 wydaje się być łatwiejsza. Zawsze to coś. Wiadomo, że jest ciężko i są takie chwile, gdzie naprawdę mam tak dosyć. No ale zawsze idzie to <laughs> w chociaż trochę lepszym kierunku. No i co? Myślę, że już na dzisiaj nie mam nic do powiedzenia. Spodziewam się tego, że pod wieczór może być trochę gorzej. Mam jeszcze właśnie tabletki na nudności. Chętnie je wezmę. Dzisiaj może jeszcze nie będę szalała i szła na spacer, ale może jutro, kto wie. No i spodziewam się też tego, że zacznie mnie boleć ręka, bo cały czas dostaję dożylnie w rękę wszystkie leki, więc mówią, że moje żyły jeszcze są w całkiem niezłym stanie i nigdy nie mają problemu, żeby tam się wbijać. Może trochę bardziej mnie to po prostu boli niż na początku. Dużo z Was pisało mi o tym porcie, który się wszczepia w klatkę piersiową, ale wiecie co, ja się po prostu boję tego. Przeraża mnie to, przerażają mnie tego typu operacje czy zabiegi, zwał jak zwał. Więc tak jakby no odwlekam to jak najbardziej, <laughs> może do końca. No, mówią, że moje żyły powinny dać radę, ale z każdą chemią mam coraz więcej wątpliwości. A też byłoby dosyć słabo, jeżeli na sam koniec mi to wszczepią, no nie? No, więc trzymajcie kciuki, nie za mnie, tylko za moje żyły, żeby dały radę. Ale jeżeli ktoś się nie boi takich rzeczy, tak jak ja, to ten port jest bardzo polecany i bardzo to ułatwia podawanie chemii, czy potem pobieranie krwi i tak dalej. No bo jednak te żyły się stają takie jakby, wiecie, jak z kartonu. Tak mówią. No nic, moje drogie żyły, mam nadzieję, że dacie radę.
Okej, wiem, co jeszcze chciałam dodać, a mianowicie ostatnio dostaję na tyle dużo komentarzy od Was, wiadomości na Instagramie i też trochę na maila, że nie jestem w stanie szybko na to wszystko odpowiadać, bo tego jest dziennie, nie wiem, ponad 100 i ja nic innego czasami nie robię, tylko siedzę w telefonie, a też widzę, jak to źle oddziałuje na mój wzrok, więc też nie chciałabym spędzać, wiecie, 3/4 dnia, a nawet więcej, gapiąc się na telefon, więc wybaczcie, jeżeli odpowiem z opóźnieniem. No. Teraz to już na tyle. Ale nawet tęsknię za aperolem. Tutaj chyba same alkoholowe rzeczy. O, tutaj też fajnie. Na tych poduszkach może podejdę, żeby samochód mnie nie rozjechał. Widoczek, który nie za bardzo chce się wyostrzyć, ale zaufajcie, że jest tam woda. Dobra, idziemy dalej.
Everything that you do, baby, I'm amazed by you.